Jakie ważne wnioski płyną z orzecznictwa dla lekarzy?
To bardzo dobre pytanie. Tak naprawdę w Polsce nie ma systemu precedensowego. To oznacza, że wyrok, który wydał sąd, nie tworzy prawa, ale jeżeli sąd odpowiednio wysokiej instancji lub Sąd Najwyższy wyda wyrok, to bardzo często inne sądy się na niego powołują. To bardzo często w praktyce ten wyrok ma znaczenie. Ja bym powiedział, że jest bardzo wiele orzeczeń w zależności od dziedziny, które mają znaczenie. Ale chciałbym zwrócić uwagę na kilka orzeczeń, które uważam, że ma szczególne znaczenie. Jednym z tych orzeczeń jest wyrok Sądu Najwyższego z 2004 roku, w którym Sąd Najwyższy powiedział o tym, na kim ciąży obowiązek udowodnienia informacji poprzedzającej zgodę na wykonanie zabiegu operacyjnego. Sąd Najwyższy przesądził w tym wyroku, że to na lekarzu ciąży obowiązek udowodnienia, że tej informacji udzielił. Do momentu wydania tego orzeczenia nie było wiadome, czy to lekarz ma udowodnić, że udzielił informacji, czy to pacjent ma udowodnić, że tej informacji mu nie udzielono. Sąd Najwyższy przeciął te wątpliwości i powiedział, skoro lekarz wywodzi skutki prawne z faktu udzielenia informacji, to oznacza, że to on ma udowodnić, że tej informacji udzielił. Drugim ważnym wyrokiem był wyrok Sądu Najwyższego z 13 stycznia 2005 roku. Sąd Najwyższy stwierdził, że bardzo ważną kwestią w zakresie medycyny zabiegowej jest to, że lekarz nie może przypadkowo uszkodzić innych organów. Natomiast jeżeli uszkodzenie innych organów jest typowym powikłaniem pewnego rodzaju zabiegów, Sąd Najwyższy tego nie wykluczył, to Sąd Najwyższy powiedział, że lekarz ma obowiązek wdrożyć procedurę oceny, czy nie doszło do uszkodzenia innych organów. A więc jeżeli wykonujesz zabiegi, w których typowym powikłaniem jest przypadkowe uszkodzenie na przykład pęcherza moczowego, czy przypadkowe uszkodzenie jakiegoś rodzaju naczynia, to wtedy opisz w protokole operacyjnym, że to skontrolowałeś, sprawdziłeś i nie było uszkodzeń. Wtedy Sąd Najwyższy powie, że i każdy inny sąd, taką mam przynajmniej nadzieję, powie, że prawidłowo wykonałeś zabieg. Trzecim ważnym orzeczeniem jest wyrok Sądu Najwyższego z 11 grudnia 2002 roku, w którym Sąd Najwyższy powiedział tak. Odmowa wykonania zabiegu leczniczego, lekarskiego, tutaj konkretnie chodziło o operację ścięgna zginacza długiego kciuka lewego, Nie jest dowolną decyzją lekarza. Jeżeli pacjent ma wskazania do zabiegu, to trzeba mu ten zabieg wykonać. W tej sprawie chodziło o to, że pacjent po usłyszeniu, jakie mogą być skutki tej operacji i powikłania, odmówił, a gdy sobie przemyślał sprawę, ponownie się zgłosił, a lekarz powiedział, że dla pacjentów, którzy mają takie chwiejne zdanie, nie ma tu miejsca. Niestety, sąd uznał, że jest to naruszenie praw pacjenta i uznał, że lekarz musi za to zapłacić odszkodowanie. Czwartym ważnym orzeczeniem jest wyrok Sądu Najwyższego z 7 października 2011 roku. W tej sytuacji chodziło o wystawianie zaświadczeń i orzeczeń lekarskich. I Sąd Najwyższy powiedział tak: jeżeli warunkiem wystawienia orzeczenia lekarskiego jest osobiste zbadanie pacjenta lub zbadanie za pomocą określonych systemów teleinformatycznych, to tak naprawdę musi lekarz udokumentować to badanie i musi lekarz się bardzo dobrze zastanowić, co wpisze, bo jeżeli wypełnisz orzeczenie o stanie zdrowia pacjenta, to jest domniemanie, że ten pacjent był, że ty tego pacjenta badałeś. Więc jeżeli porada miała charakter telefoniczny, internetowy, nieosobisty, to odnotuj to, że taka porada miała miejsce i miała taki charakter, ponieważ w przeciwnym razie może się okazać, że wystawiłeś nieprawdziwe, fałszywe zaświadczenie, a to jest przestępstwem. I ostatni wyrok to wyrok Sądu Apelacyjnego ze Szczecina z 20 września 2017 roku. Sąd Apelacyjny w Szczecinie podał bardzo ważną myśl. Mianowicie, jeżeli wdrożenie pewnej terapii wymaga kontroli lekarskiej, oznaczania pewnych parametrów, wykonania pewnych badań, to Twoim obowiązkiem jako lekarza jest kontrola tych parametrów, polegająca przede wszystkim na tym, że zalecisz pacjentowi podjęcie określonych działań. Jeżeli tego nie zrobisz, to możesz mieć problem i może się okazać, że odpowiadasz prawnie. Tak więc pamiętaj o tych orzeczeniach i na bieżąco zapoznawaj się z orzeczeniami, bo one wprowadzają bardzo wiele ważnych myśli, zasad i rozwiązań problemów praktycznych dla lekarzy. Dzięki.
Więcej informacji znajdziesz na prawalekarzy.pl.